Cześć, z tej strony Poprawny Polak. Witam was w kolejnym moim odcinku z serii Z kilofem przez świat sezon drugi. Jest to odcinek jakoś około dwudziestego, no i nadszedł nareszcie czas yy, na to, yy, na to żeby, wy, żeby wybudować coś, co tak naprawdę jest yy, nieodzownym elementem yy, każdego świata, yy, w którym ktoś osiedlił się na stałe yy, i nie prowadzi koczowniczego trybu życia, więc tak jak od zarania dziejów yy, robili prawdziwi ludzie, tak zrobię i ja yy, w Minecrafcie. Mianowicie chodzi o farmę. Tym razem jednak y, gram już y, w bardzo, bardzo urozmaiconym Minecrafcie, a więc, moi drodzy, mamy tutaj już nie tylko możliwość wybudowania farby, farmy, zboż, farmy zboża, cholera, ale także możliwość stworzenia farmy melonów, farmy dyń, farmy marchwi i farmy ziemniaków. I ja chwilowo zajmę się tymi dwiema ostatnimi oraz zbożem, ponieważ są to, mm, są to tak naprawdę naj, najłatwiejsze rzeczy mm, do, do powiedzmy, tą farmę najłatwiej mi w tej chwili poprowadzić, ponieważ po prostu nie natknąłem się jeszcze na żadną skrzynię w opuszczonej kopalni z, z nasionami melona, ani z nasionami dyni. A nie, dynie, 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 poczekajcie, dynie przecież mam, bo dynie... Dynie, okej, dynie mam jedno i dynie z tego co pamiętam można po prostu przerobić na nasiona, natomiast, natomiast nasiona melona faktycznie trzeba znaleźć z tego co pamiętam w opuszczonej kopalni. Natomiast tak czy inaczej, jestem bardzo ciekawy chwilowo, jak to będzie się prezentowało z ziemniakami i z marchwią, a także z... Wiecie, wezmę sobie chwilowo... Nie, chwilowo nie będę brał żadnych z tych rzeczy, ponieważ jeszcze gdzieś spadnę i zginę i to wszystko stracę. Wezmę ze sobą chwilowo narzędzia potrzebne do stworzenia tej farmy. Mianowicie, mianowicie będzie to z pewnością łopata, przede wszystkim łopata, a raczej dużo łopat. Na szczęście mam ich w nadmiarze, więc nie będzie z tym żadnego problemu. Będę potrzebował także drewna, niedokładnie na samą farmę, raczej, raczej na dojście do tej farmy, ogrodzenie jej. No ogrodzenie to już raczej jest faktycznie część właściwa farmy. Mam przy sobie toolboxa, to dobrze, bo będę pewnie jeszcze potrzebował dorobić drabinek, no i przydałoby się też trochę pochodni, ale to wszystko za chwilę, ponieważ teraz nadszedł czas, żeby pójść spać. Muszę wam powiedzieć, że zresztą mówię to ostatnio bardzo często, ale naprawdę od bardzo długiego czasu nie grałem w Minecrafta. Naprawdę. Ten odcinek nagrywam, tak naprawdę nic nie zrobiłem prawie. Znaczy nie, poczekajcie, nie wiem, nie, coś tam pewnie zrobiłem od poprzedniego odcinka, od nagrywania poprzedniego odcinka, ale nie pamiętam nawet co, ponieważ nawet to, co zrobiłem już po nagrywaniu, było dosyć, dosyć dawno.
Ehm, Okej. Pochodnie, jeszcze kilka pochodni yy, i powinno być git. Pochodnie, pochodnie, dokładniej węgiel. Okej, węgiel mamy tutaj. Zrobię sobie jeszcze jeden stack pochodni, to wystarczy z pewnością na długi, długi czas. No, może nie na bardzo długi czas, ale na jakiś tam, na jakąś tam chwilę powinno z pewnością, z łatwością wystarczyć. Z pewnością, z łatwością, ho, ho, ho. Um, ale ten rym był całkowicie przypadkowy, ponieważ zwyczajnie pomyliłem słowa i zamiast... Yy, zamiast jednego powiedziałem drugie, już nawet nie pamiętam, które, które miałem, które miałem powiedzieć, które powiedziałem yy, i wtedy się poprawiłem, wiecie, o co chodzi. Bardzo, bardzo skomplikowane te sprawy. Yy, natomiast gdzie będzie farma? To pewnie jest yy, wasze główne pytanie. Yy, farma będzie dostępna yy, po przejściu się tym mostem, który teraz dopiero zdałem sobie sprawę, że przejście tym mostem jest dosyć karkołomnym wyczynem, ponieważ jest on dosyć wąski. I przez to, przez to, że zmieniłem koncept i nie jest on wybudowany tak jak ten pomost pod nami, tylko oświetlenie jest zrobione w ten sposób, to nie ma żadnych jak gdyby barierek, które zabezpieczałyby nas przed upadkiem. A więc no, trzeba tutaj uważać i raczej po pijanemu tędy nie chodzić. Okej, natomiast zaczniemy od stworzenia schodów właśnie. Gdzie będzie farma? Farma będzie na górze, na górze tej góry, na szczycie tej góry. Um, I za chwilę, za chwilę zobaczycie, jak tam sobie dojdziemy. Nie będzie tam żadnej sprytnej drabinki. Um, tak jak powiedzmy moje pierwsze, takie najbardziej pierwotne plany e, zakładały, zakładały zrobienie czegoś takiego, że... Zakładały coś takiego, że no dobra, będziemy mieli na zapas tych schodów, chyba, ale może nie tak wiele wcale, jakby się wydawało. Zakładały coś takiego, że po prostu będziemy mieli e, przejście z, nie wiem, z jednego z tych tuneli po prostu jakimiś schodami czy drabiną faktycznie do góry. E, I... I będziemy dopiero tam wychodzić. Natomiast mój plan właśnie, jeszcze jedna rzecz, oświetliłem, jak widzicie, tamtą, e, tamto zagłębienie, tamtą taką półjaskinię powiedzmy, więc już nie powinny się nam e, spawnować tuż przy domu creepery i to będzie naprawdę bardzo, bardzo miła odmiana. E, dojdziemy sobie tam na górę schodami idącymi na zewnątrz, jak gdyby wzdłuż zbocza tej góry. Nie wiem, czy można nazwać zboczem, ponieważ jest ona dosyć pionowa. E, tylko trzeba to jakoś wszystko ładnie ogarnąć. Cholera, to nie będzie wcale takie łatwe, wiecie? Skoczę jeszcze na dół. Skoczę jeszcze na dół po e, takie potrzebne rzeczy jak, e, jak jakaś taka właśnie ziemia i ziemia. Łopaty już mam, ale ziemia, ponieważ ziemia będzie służyła jako takie jak gdyby e, klocki pomocnicze, które będę mógł ustawić, e, żeby o nie powiedzmy oprzeć, na przykład jakieś schody czy coś i potem będę mógł się jej pozbyć. A więc, a więc ziemia, powiedzmy, nie, nie będę za nią bardzo tęsknił, więc mogę jej spokojnie użyć. Jeszcze tak dla przypomnienia przejdę sobie tym razem inną drogą, dołem. Nie jestem pewien, czy to już było poprzednim razem, ale przypomniałem sobie, że w moich planach te płotki zaczynały się już tutaj wcześniej i moim zdaniem to wygląda dużo ładniej niż, niż to, co było wcześniej, czyli te półpłytki idące aż dotąd i płotki dopiero zaczynające się tutaj na końcówce, więc moim zdaniem to wygląda fajniej i jestem zadowolony z tej zmiany.
Naprawdę jest tutaj ostatnio w Minecrafcie dużo dziwnych dźwięków i nie jestem pewien na przykład, czy ten dźwięk, takie skrobanie, co teraz było słychać, to jest wywoływa- wywoływany tym, że ja tutaj chodzę, poruszam się i w ogóle, czy też to są jakieś straszne potwory, które za chwilę zeskoczą mi na głowę. Więc jest to, powiedzmy, trochę uczucie takie dyskomfortu to we mnie wywołuje, no ale whatever. Teraz tak, schody. Zaczniemy sobie od schodów podwójnych, natomiast z tego co pamiętam, potem będziemy zmuszeni raczej do stworzenia schodów bardziej pojedynczych. Jeszcze ziemia tutaj została. Nie będę, nie będę tej ziemi marnował aż tak, jak mogłoby się wydawać, ponieważ, yy, ponieważ mogę bardzo często robić te schody w taki sposób. Oczywiście nie wziąłem ze sobą siekiery, którą miałem zamiar wziąć i w związku z tym będę musiał schodki rozwalać ręką, co zajmie trochę więcej czasu niż, yy, niż gdybym miał siekierę. No dobra, no to idziemy w takim razie teraz do góry jeszcze. To będzie takie trochę trikowe, poczekajcie. Okej, udało się, niczego nie popsułem i teraz... Teraz schody będą zakręcały w ten sposób i będą szły tutaj do góry. Hop, hop, hop i hop i hop. E, tutaj, tutaj oczywiście będę musiał trochę cholera, nie mam też kilofa, naprawdę. O czym ja w ogóle myślałem, e, szykując się na tą, e, na tą wycieczkę, powiedzmy, żeby nie mówić wyprawę. E, o czym ja myślałem? No nie wiem, na pewno nie o tym, w jaki sposób będę torował sobie drogę wśród skał i w ogóle, ponieważ z tym chwilowo mam mm, drobny problem. No i nie wiem, nie wiem, czy opłaca mi się iść po kilof? Może, może jednak nie, może, może rozwalę te dwa klocki od biedy jakoś ręką i nie wiem, i nie zajmie to jakoś bardzo dużo czasu. Huh, no okej. Jedziemy jeszcze w takim razie jeszcze ten jeden klocek na górze rozwalę. Nie idzie to wcale tak wolno, jak, jak się spodziewałem, ale też no nie da się ukryć, że jest to, jest to jednak wolny proces, długotrwały, wolny proces i zresztą nie ma się co dziwić, bo rozwalanie skały ręką nie brzmi na bardzo, bardzo szybką, prostą rzecz. No i możemy teraz kontynuować nasze schody do góry, ale rozwalić jeszcze wcześniej trzeba, jak widać, kolejny klocek skały. Po raz kolejny gołą ręką, no może nie tyle gołą ręką, co schodkami, ale wiadomo, że w praktyce to, jeśli chodzi o czas i efekt, na jedno wychodzi. Eee, Okej, to jeszcze zastąpię yy, drewnianą półpłytką. Ten klocek też, ale już nie będę go rozwalał w tej chwili, ponieważ naprawdę zajmie to trochę niepotrzebnie dużo czasu. Eee, no dobra, nie, wiecie co, idę, idę po kilof, idę po kilof. Naprawdę, wybaczcie mi nieogarnięcie, ale idę po kilof, bo tak się nie da pracować. Bez kilofa naprawdę tutaj nic nie zdziałamy w sensownym tempie.
No, muszę wam powiedzieć, że to wszystko zaczyna jakoś pomału trochę wyglądać. E, jeszcze, jeszcze na pewno mm, chwila, powiedzmy chwila czasu minie, zanim to wszystko zacznie przybierać takie kształty trochę bardziej ostateczne. Mm, ale, no, ale chwilowo jakoś to faktycznie już zaczyna się kształtować. E, zrobię w takim razie jeszcze jeden żelazny kilof, kolejne trzy sztabki złota, e, kolejne dwa patyki. Mm, gdzie one są? Tutaj? Nie, tak, dwa patyki, okej. Już naprawdę tak długo nie grałem w tę grę, że zapomniałem przez chwilę, czy potrzeba dwóch patyków, czy jednego. I to, to naprawdę mówi samo za siebie. E, ponieważ żeby gracz, e, żeby gracz Minecrafta zapominał, w jaki sposób robi się kilof, e, chociażby na ułamek sekundy, tak jak ja przed chwilą, to już naprawdę jest... E, o matko boska. I nie wziąłem siekiery, jasne, po co mam brać siekierę, skoro cały czas będę używał drewna? E, dobra, wiecie co, wrócę. Wrócę po to, ponieważ naprawdę będę się męczył bez tej siekiery, tak samo jak bez kilofa. A może i bardziej. E, z powodu właśnie takich misklików, jak przed chwilą. Okej. Kamienna, e, żelazna siekiera, przepraszam, nie kamienna bynajmniej. E, no i ruszamy po raz, mam nadzieję, ostatni tymi schodami na górę. A, a przynajmniej po raz ostatni w najbliższym czasie. Po prostu mam nadzieję, że już niczego więcej nie zapomniałem. Wydaje mi się, że faktycznie mam już mniej więcej wszystko. E, oczywiście za jakiś czas będę musiał zejść się przespać, ale mam nadzieję, że jeszcze zdążę chociaż trochę schodów dobudować. No i mogę teraz też od razu przy okazji wydobyć e, ten węgiel, ponieważ why not? E, mogę też od razu rozwalić ten klocek skały. E, no dobra, i ruszyć dalej na górę. Ruszyć dalej na górę. Tutaj będziemy mieli zakręt, więc półpłytka. E, I tutaj będziemy mieli trochę, będziemy musieli trochę naruszyć e, naturalną strukturę tej góry, czy też jej naturalny wygląd. E, w ogóle naprawdę to całe przejście wygląda na strasznie karkołomną rzecz, ponieważ e, tutaj tak naprawdę te schody są wąskie i w ogóle. No ale dobra, jesteśmy, jesteśmy na górze i teraz jak sami widzicie, e, ta cała powierzchnia tej góry nie jest wcale, nie jest wcale równa. To nie jest tak, że można tutaj jakoś bez problemu, bez problemu porobić te wszystkie, wiecie, strumyki wody i tak dalej. Znaczy może nie tyle strumyki, co rowy z wodą, które pomogłyby, pomogłyby powiedzmy nawilżyć, nasączyć glebę wodą i tak dalej. Natomiast na ten problem jest bardzo proste rozwiązanie, mianowicie łopata. Łopata i przejdziemy sobie łopatą kilka warstw ziemi. Wydaje mi się, że te trzy powinny wystarczyć, te trzy najwyższe. To będzie trochę roboty i będę musiał tutaj przyciszyć trochę dźwięki z gry na tym, w tym momencie, ponieważ może być mnie trochę słabo słychać w innym przypadku. Wiecie co, tutaj już ta farma i tak się nie będzie ciągnęła, więc to sobie daruję. Będzie się ona ciągnęła dokładnie właśnie dotąd, gdzie teraz stoję, ponieważ tutaj, tutaj po prostu kończy się, kończy się ta część góry.
Mm, no i cóż, farma, farma może nie będzie jakaś bardzo wielka, ym, ale też zakładam, że to nie będzie moja jedyna farma. To będzie taka początkowa farma. Ym, natomiast wiecie, w, w późniejszej fazie gry, ym, kiedy już naprawdę będziemy mieli większe wymagania i większe też, suro-, y, większe też zasoby, powiedzmy, surowców i tak dalej, ym, to nie będzie się dało ukryć, że, mm, że będzie nam potrzebna większa farma, ale też to nie będzie problemem, ponieważ nie będę musiał, e, wszystkich farm budować tak jak tutaj, jakoś na szczytach gór i tak dalej, w jakichś innych pięknych miejscach. E, wiecie, ja wolę chyba dołożyć derta niż, e, dołożyć derta niż ścinać kolejną warstwę. Chociaż nie, wiecie co, dobra. E, chwilowo pójdziemy spać. Mm, przejdziemy się po raz pierwszy tymi, e, bardzo bezpiecznymi schodami, e, z których pewnie spadnę. Szczególnie jak będę zbiegał sprintem na zakrętach i w ogóle. Em, natomiast te schody jeszcze potem spróbuję trochę podrasować, e, nie martwcie się o to. E, jest też, e, co chciałem powiedzieć, że następne farmy będę mógł budować w miejscach, w których jest to łatwiejsze, e, czyli po prostu albo na jakichś, e, na jakichś płaskich terenach, mm, na ziemi, które być może gdzieś w pobliżu znajdę, mm, albo przede wszystkim w podziemiach. E, to będzie chyba najprostsze rozwiązanie. I mimo że, mimo że faktycznie takie przygotowanie w podziemiach wystarczająco dużego miejsca, e, to jest pełen, pewien wysiłek, to jednak jest to mimo wszystko prostsze niż, e, niż znajdowanie takich gór jak ta, e, na których szczytach będzie można, będzie można przygotować farmę. Po prostu jesteśmy pod ziemią, kopiemy sobie jaskinię, dwie kratki wysokości, czy tam może trzy, e, coś tam, wszystko tak jak trzeba i no i wszystko jest gotowe, cała farma jest gotowa. A tutaj trzeba wyrównywać, trzeba patrzeć, czy góra jest w ogóle wystarczająco duża i tak dalej, więc, e, więc nie jest to aż takie łatwe. Huh. No okej, a więc teraz chyba nadszedł ten moment w odcinku, w którym będę gadał o jakichś rzeczach całkowicie niezwiązanych z grą. A dlaczego? Dlatego, że, mm, dlatego, że najzwyczajniej w świecie, e, to, co teraz robię w grze, jest nudne. Mm, i też skończyły mi się jakieś takie tematy do, mm, tematy do jakichś takich luźnych pogadanek też na temat Minecrafta, ale nie na temat tego, co robię w tej chwili. Em, no okej, a więc co słychać, ludzie? Co słychać? No to nie jest chyba najlepszy sposób na zaczynanie, y, rozmowy, podczas gdy wasz drugi rozmówca, y, jest przesunięty w czasie o kilka dni i tak naprawdę, mm, czy też miesięcy, i wszystko sprowadza się do, y, jego, mm, wszystko sprowadza się do mojego monologu oraz, y, ewentualnie komentarza, mm, słuchacza, czy też widza. Y, natomiast tymczasem, zastanawiając się nad tym, jak powinienem zacząć jakiś tam nudny monolog, udało mi się tak naprawdę skończyć całą robotę, jaką, mm, chciałem podczas tego monologu zrobić. E, a więc za chwilę rozejrzę się tutaj jeszcze ostatni raz. Mm, zobaczę, ile mniej więcej miejsca E, udało mi się tutaj zabezpieczyć. Wydaje mi się, że jest to dosyć dużo miejsca. Mógłbym zrobić, mógłbym, wiecie, tak się pochamić trochę, e, znaczy pochamić, nie, nie pochamić, poskąpić sobie miejsca i, e, i zrobić tą farmę taką na przykład prostokątną tutaj, ale myślę, że to nie ma sensu. E, właśnie, jeszcze trzeba jakoś tutaj udoskonalić w ogóle to wejście, żeby to jakoś ładniej wyglądało. E, po pierwsze, mm, trochę trzeba poprawić bezpieczeństwo całej tej okolicy. Po drugie, tak wiem, że jestem głodny, więc to też będę musiał za chwilę poprawić, ale być może, być może nie jakoś od razu. E, chwilowo, chwilowo poszerzę schodki. Hopsa, hopsa. Jeszcze tutaj. Poczekajcie, jakby to ogarnąć. Tutaj klocek i tutaj, i tutaj. Nie, nie tutaj, ponieważ zapomniałem, że trzeba, trzeba stawiać schodki naciskając jak gdyby na górną połowę, znaczy na dolną połowę, żeby schodki nie były do góry nogami. E, już wiecie, o co mi chodzi naprawdę. Dobra, więc teraz, żeby tutaj nie walić głową mm, o schodki nad nami, to będę musiał to już zostawić w takim stanie, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żebym, e, żebym poszerzył schody jeszcze tutaj. E, więc oj, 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 cholera jasna, to był, to był, moi drodzy, błąd. To był błąd. Nie wiem, jakim cudem spadłem, ponieważ wydaje mi się, że wciskałem shift wystarczająco e, mocno, <laughs> żeby, żeby nie spaść, ale jak widać, e, omyliłem się. No ale to pozwoli mi, to też był pretekst taki, żebym mógł, mm, znaczy to dało mi pretekst, e, to nie było specjalnie, ale to dało mi pretekst, żebym mógł wrócić sobie tutaj e, i zjeść sobie trochę, powiedzmy, mięska. Wezmę także ze sobą jeszcze, jeszcze dwie sztuki i myślę, że możemy wracać do roboty na górę. Najszybciej będzie chyba jednak tędy, ponieważ nie trzeba przechodzić tymi drabinkami górą, dołem, co jest zresztą e, zawsze takie spowalniające trochę. E, teraz jesteśmy już dosyć szybko na miejscu, a żeby było lepiej, to i tak chcemy być na dole tych schodów, bo tutaj dół teraz pogrubiamy, więc, więc jesteśmy naprawdę w, we w miarę dobrej pozycji do tego. E, Okej, więc teraz wszystko trzeba zrobić ostrożniej, e, delikatniej, z wyczuciem i przede wszystkim nie spadając w dół. No okej, tutaj mi powstały takie schody do góry nogami. E, chyba postawiłem je w ten sposób trochę przypadkiem, ale dzięki temu wyszły tak jak... E, wyszły w miarę dobrze, wyszły tak jak półpłytki. No okej, a więc teraz zobaczmy jeszcze raz. E, zapcham tutaj tą dziurę, chyba chociaż nie, wiecie co, to jest naprawdę ładne miejsce na ukryte przejście. Tak, to jest świetne miejsce na ukryte przejście, nie będę tutaj niczego zapychał. E, natomiast zobaczmy, idziemy sobie teraz dalej. I zobaczcie teraz, jakie te schody nagle są komfortowe, wygodne i bezpieczne. E, naprawdę o niebo lepiej.
Mm, teraz postaram się jeszcze doprowadzić nas do poziomu, na którym będzie faktycznie farma, e, czyli jeszcze o jedną, jedyną kratkę w górę. E, tak zauważyłem, że te schody postawiłem na, na odwrót, to, to nie jest wielki problem. No dobra, mm, teraz możemy w takim razie dołożyć ziemi tutaj, dołożyć też ziemi tutaj, żeby to jakoś tam się ładnie w miarę ukształtowało. Jest to też jednocześnie sposób na trochę powiększenie farmy. E, możemy zapchać też ziemią tutaj te dziury, żeby to brzydko nie wyglądało jakoś bardzo, przynajmniej bardzo. No dobra, i teraz, teraz tak. E, teraz tak. No dobra, to wszystko, wszystko nie będzie takie łatwe, ale jakoś się za chwilę uda doprowadzić to do takiego stanu, do jakiego chciałem, czyli do takiego jak teraz. No dobra, no i teraz sama farma, sama farma. Sama farma, tak na logikę, powinna być podzielona w takim razie na trzy, na trzy segmenty. Yy, dla każdej roślinki uprawnej po jednym segmencie. Yy, teraz myślę, że największy segment będzie dla zboża, yy, ale, ale jak to wszystko będzie wyglądało, to za chwilę dopiero rozplanuję. Yy, chwilowo zróbmy sobie trochę płotków. Jeszcze tutaj po dwa patyki. No i okej, mamy trzydzieści jeden płotków, to jest bardzo mało i już zapomniałem naprawdę, jakie te płotki są drogie, ale... Znaczy drogie, wiecie, o co chodzi. No ale dobra, możemy w takim razie zacząć stawiać płotki już tutaj. Będą one szły tutaj, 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 aż do samego końca. No i płotki się skończyły, mniej więcej, mniej więcej dopiero w połowie tego, co chciałem wybudować, a może nawet e, szybciej niż w połowie. E, a ja oczywiście, zapobiegliwy, poprawny Polak, jak zwykle ze sobą czegoś nie wziął i nie wziął tym razem ze sobą desek. Wziął mnóstwo schodków, a raczej przerobił wszystko od razu na schodki, ale nie pomyślał o deskach. Nie pomyślał też o wodzie, która nam się przyda, ale no to może jest trochę mniejszy problem. Okej, więc nie, wiecie co? Ja nie jestem w stanie tego wszystkiego zaplanować, póki nie będę miał tego terenu ogrodzonego, tak jak chcę. Eee, a więc musimy, musimy faktycznie wrócić jeszcze po drewno. To będzie naprawdę odcinek pełen biegania w tą i z powrotem i wybaczcie mi, ale jak się nie ma w głowie, to się ma w nogach. Naprawdę brzydkie są te struktury takie, które powstają, takie dziury w wodzie. To wygląda naprawdę aż tak, tak nierealistycznie, że... Znaczy z drugiej strony można by uzyskać jakiś fajny efekt, gdy na przykład właśnie w takiej dziurze było jakieś przejście gdzieś czy coś. Ale kiedy mamy po prostu morze, to... Czy tam nie morze, ale jakąś zatoczkę, tak jak tutaj, to jednak ta zatoczka ładniej wygląda, kiedy, e, kiedy cała woda zachowuje się tak, jak powinna mm, i tak jak na wodę przystoi, a nie, a nie jakoś tak zretardowanie jak ta woda w Minecrafcie. Okej. Doróbmy w takim razie teraz patyków, jeszcze trochę patyków.
Yy, I teraz doróbmy sobie płotków. Już nie będę powtarzał swojego błędu mm, i nie będę przerabiał wszystkiego na, tak jak wtedy na schodki, tym razem na płotki, ale myślę, że dwa staki płotków można bezpiecznie zrobić. No i tak zużyłem większość, yy, większość tego drewna, co miałem. No dobra, więc lecimy teraz z powrotem na górę i z powrotem, yy, z powrotem będziemy budowali moją farmę. Znaczy będziemy budowali naszą farmę, albo wręcz ja będę budował moją farmę. Yy, zależy od tego, w jaki sposób yy, akurat będę miał ochotę mówić. Mm, Ponieważ, jak pewnie zauważyliście, często właśnie podczas prowadzenia fi- y, serii czy nagrywania jakiegoś filmu y, mówię w liczbie mnogiej, co może, może sprawiać takie wrażenie, mm, znaczy ja mogę sprawiać przez takie wrażenie takiej trochę osoby z zaburzeniami osobowości, ale, ale to jest po prostu, to bierze się z tego, że tak jakoś e, fajnie się mówi. E, nauczyciele zresztą też tak czasem mówią i nie tylko nauczyciele, różni, naprawdę różni ludzie, mm, a więc nie martwcie się, jestem zdrowy. No dobra, no i mamy tutaj tak naprawdę faktycznie jednak mimo wszystko dosyć spory kawałek ziemi. Mm. Mam także... Mm, mam także... Mam także teraz pewne możliwości zrobienia tutaj czegoś. Okej, a więc powiedzmy, że... Mm, powiedzmy, że jeśli woda będzie tutaj, to te trzy kratki dotąd to będzie zboże. Tutaj będzie jakiś taki chodnik z cobblestone'a na początku. No dobra, tutaj będzie woda, więc... Ym, więc miejsce na wodę powiedzmy, albo wiecie co, nie, lepiej. Mm, lepiej, nie ma co, nie ma co robić takich głupot jak tutaj. Będę trochę oszczędzał miejsce. Yy, I skoro tutaj mamy co trzecią, yy, znaczy tylko trzy kratki, to myślę, że mogę wodę wstawiać, yy, myślę, że wodę wstawiać mogę, mm, mogę w takim, w takiej sekwencji co drugą kratkę i wszystko będzie nadal nawilżone. Być może nawet można by to robić jeszcze rzadziej, ale szczerze mówiąc nie chce mi się w tej chwili nad tym myśleć, zastanawiać się, liczyć nic i tak dalej. E, więc dzięki temu tutaj zyskaliśmy jeszcze trochę miejsca pod uprawę zboża, mm, a, a, te, a te fragmenty, gdzie będzie woda, będą poprzykrywane e, jakimiś półpłytkami, żeby, żeby powiedzmy można było po nich e, wygodnie chodzić. Teraz muszę wrócić na dół, mm, ponieważ, albo wiecie co, może nie muszę, e, oświetlę tutaj wszystko w miarę byle jak pochodniami e, i to mi powinno pozwolić pracować tutaj mm, jeszcze teraz w nocy. Oczywiście potwory pewnie zaczną się spawnować gdzieś tam, na tej części tej góry, ale być może uda mi się mimo wszystko jakoś to przeżyć i... No a w razie czego cóż, będę uciekał. E, Mam tutaj drogę, bezpiecz-, drogę ucieczki w miarę bezpieczną. Właśnie, jeszcze tak naprawdę miałem całe schody oświetlić. O tym, o tym też zapomniałem i to też jest dosyć ważna rzecz. A więc zrobię to już teraz. W ogóle ten odcinek wychodzi taki trochę długi, trochę dłuższy niż miałem zamiar, żeby, żeby te odcinki były.
No ale cóż. Ale myślę, że myślę, że raz na jakiś czas, powiedzmy, nic się nie stanie, kiedy będzie dłuższy odcinek. Też będziecie mieli mniej powodów do narzekania. Ci, którzy lubią długie odcinki, chociaż wiem, że takich osób jest mało, ponieważ, ponieważ widzę jednak, ile osób zazwyczaj ogląda moje filmy. Do, do jakiego momentu. Okej, więc tutaj będzie woda, tutaj będzie zboże, oczywiście motyka też by mi się przydała, ale też nie mogę jej zrobić. Nie, mogę ją zrobić, ponieważ mam ze sobą patyki i mam ze sobą trochę cobblestone'a. E, Nie jestem pewien, czy jeśli zaoram tą ziemię już teraz i ona będzie przez długi czas nienawilżona, to czy ona przypadkiem nie, nie zniknie i nie zmieni się z powrotem w zwykłą ziemię, więc wiecie co? Nie, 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 okej. Okej, zmieni się, a więc nie warto. Ym, a więc nie warto, mogę ją całą zadeptać i w ogóle yy, i, i ten, i, i zrobię to jednak kiedy indziej. A teraz w takim razie zaplanuję sobie po prostu wszystko, ponieważ żeby, żeby tutaj dokończyć wszystko, to będę musiał wziąć ze sobą wodę, będę musiał wziąć ze sobą cobblestone'a, będę musiał wziąć drzwi i w ogóle, więc to, to jeszcze mnóstwo chodzenia. I to, i to zrobię w następnym odcinku. Całą farmę dokończę w następnym odcinku. I wiecie co? I teraz już się z wami po prostu pożegnam. A więc zobaczę jeszcze, czy uda mi się bezpiecznie wrócić do domu, co byłoby dosyć naprawdę przyjemne. Tym razem nie będę robił sobie skrótu i nie będę skakał do wody, ponieważ chcę wrócić sobie w całości, powiedzmy, jakąś tam bezpieczną, oświetloną ścieżką i będę też dzięki temu teraz już tuż przy, tuż przy moim łóżku, od razu po przejściu przez te drzwi, tuż przy mojej sypialni jaskiniowej. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. Cześć!